Siemanko wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Sebulba. Zapraszam na mój nowy projekt, nową serię, którą wcisnę pod chyba horrorki, tak? Teraz chwilka się napiję. O, jest strasznie gorąco chyba ze... Ej, co mi się tu włączyło? Wypadł z tym. Ze trzydzieści stopni na dworzu. Dobra, jeszcze sobie zerknę na opcję gra. Ty, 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 ty. To nie... A mogę sobie czułość zwiększyć może. Mhm. Grafika tak zostaje, dźwięk jest dobra. Eee, zagramy sobie w The Suffering. Jest to horror. Znaczy taki horror. Tak, horror. Bardzo mroczna fabuła, fajny taki ciężki, brudny horror. Eee, z dwa tysiące chyba czwartego czy piątego roku gra, dosyć już stara. Która no niestety sprawia dużo problemów tak naprawdę, także nie zdziwcie się, jak coś się będzie działo z dźwiękiem. Ej, to wypadł. Coś się będzie działo z dźwiękiem albo z, z jakąś rozdzielczością. Tu nakombinowałem się, żeby to odpalić w takiej rozdzielczości na siedemset dwadzieścia i żeby to móc nagrać. No ale dobra, to słowem wstępu damy sobie nową grę. Łatwy, średni, trudny, nieprawdopodobny. Nie, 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 nie. Damy średni. Dobra, i teraz się nie odzywam, bo tu będzie wstępniaczek.
How many times have I done this, and I still hate it? I swear Abbott's full enough already.
<laughs> At least when you escort an inmate to death row, you know he's scheduled to get what he deserves.
Ernesto, you can really be a jackass. You know that?
But you hear what this one did?
I don't want to know, and you know when I...
He beat his ex-wife to a bloody pulp, killed her with his fists.
Look, I said I didn't...
Then he drowned one son in the tub and threw the other out a window. Don't ask me to cry for him.
Inmate, is this true?
Oh, he won't say. Claims he blacked the whole thing out. A likely story. The needle's too good for him. Filthy inmate. They should all die.
Willie's bed isn't even cold yet, and already they brought in a new guy.
I heard he killed his old lady and kids. Sick motherfucker.
Be quiet, you Jerry Curl fool. Don't you know who that is?
Why should I?
That's Torque, the man himself. Word is he shivved half the Aryan Brotherhood over at Easton.
So fucking what? I can understand a guy killing his old lady, but he popped his kids too. Motherfucker deserves to be strapped down and dosed.
You believe what the C Os tell you, Slick? You don't know shit about the man. I'm telling you, what I heard, he's all right.
That cocksucker's not gonna be all right for long if he's in the row with the rest of us short-timers.
Shut your cracker ass, Goose. Man's due respect. You show him respect.
I decide who I respect, shit boy! Don't you go telling me!
Quiet down in there! Some of you want to go back on the loaf? I didn't think so.
Hey, you. Yeah, you. Neighbor. Nice to meet you. My name's Floyd. How long you got till your turn on the table, huh? You all out of appeals? Your lawyer fuck you? I read about your trial. They got no witnesses, all circumstantial evidence. No one knows what really happened but you. But you can't remember a thing, is that right?
Best not to listen to him, Torque. Floyd's a degenerate parasite. They should have slapped the cuffs on him coming out of his mama's cunt.
At least I know Jesus is with me, man. Whatever I've done, the Reverend says Jesus has forgiven me.
Will you shut the fuck up, you baby-raping, sodomizing sack of shit?
I was just asking the man a question, Goose. Whoa.
What the fuck is this shit?
Shit, it's an earthquake.
Fuck, what the hell's going on?
The end time.
C O, you gotta let us out.
It's the rapture.
We still humans, man.
The whole fucking place is coming down!
We got rights.
Sweet Jesus, what the hell was that?
Doborowe towarzystwo.
Slick, you okay, man?
Is the prison collapsing? Are we sinking into the ocean? C O! C O! What the hell's going on?
Slick, what in the fuck just happened? Slick! Slick! Goose, you still there?
Yeah, I'm still here.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
And it wasn't me. If that's what you're thinking, I didn't touch that.
What was that?
Thy will be done, on earth as it is in heaven.
Goose?
Give us this day our daily bread.
For fuck's sake, what's going on?
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
That was close. I thought we were done for. We gotta get out of this shit can before it collapses. Shit. There's something in here. It's in here! Help me!
Ostro. O i zaczynamy już rozgrywkę. Tak jak mówiłem, jest no klimat mroczny. W ogóle gra jest ciężka. Zaczynamy w więzieniu, jesteśmy skazani na, na śmierć. Karę śmierci. Za zabicie żony i dzieci.
Inmate, back in your cell. Everything's under control.
A, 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 właśnie widać. Jo, ostro. Co prawda to nasz główny bohater Torque nic nie pamięta, ale to się wyjaśni z czasem, myślę, w fabule. Uuu. Dobra, mamy przynajmniej pierwszą broń. Pod... Co jest? Kto to zrobił? Podstawową pierwszą broń mamy. Tu nasi... Tego nawet nie widać, tu nic z niego nie zostało. Ten tu leży. Ten tutaj. Ten pod ścianą. A, ten bez głowy. Po strażniku? Nic. <clears throat> Kto na mnie czekał? Jak to się otwierało? A, okej. Zerkniemy sobie przez kamerkę. Wow! Widzieliście to, prawda? Ej, znowu był. Dobra. O. Strażnicy próbują opanować sytuację. Ho, ho, ho. Szybko poszło. Dobra. Eee, idziemy dalej. A, skopa w drzwi. Co, co tu się... Masakra. Sprawdzimy sobie, co my tu mamy. Tutaj można wejść. Prysznice. Jak to zwykle... O, można zamykać szafki, nie wiedziałem. Jak to zwykle w więzieniu z prysznicami często dochodzi do różnych porachunków lub do innych rzeczy. Wow! Serio? Podejrzewam, że tu ktoś go schował jeszcze zanim to wszystko się stało, bo to by było dziwne, że tak sobie... O, światełko sobie można zapalić. Teraz chyba można telefon odebrać.
T. T, listen to me.
O właśnie.
You gotta get out of there. That island's more than just a prison. It's so much worse. It brings out the worst in everyone. Get out of there, T. Run! Run as fast as you can!
To jego żona, głos jego żony, ale to chyba w jego głowie się wszystko dzieje. Tylko czemu chwilkę? Dajcie mi chwilkę, czemu nie ma podpowiedzi? A, tekst pomocy w grze, czemu się wyłączy? Ja nie wyłączałem. Akcepta. I musicie, no niestety to przeboleć. Tutaj problemy właśnie... Dużo problemów jest z dźwiękiem ogólnie. Nie zawsze słychać wszystko tak, jak powinno być. Gościu.
Anyone over in the death house read me? Hawks here. I'm in cell block T. The inmates, it looks like a lot of them have gone off and hung themselves.
Tu bez... Co jest?
It, uh, it's bloody anarchy here, and Luther's lost his sodding mind.
O, naboje do rewolweru.
What's the status over there? You copy?
Tu coś można pozbierać.
Hello?
Baterie do latarki.
Bollocks. I've got to get out of here.
Buteleczka Ksombium. Ksombium to są te takie apteczki jakby tutaj. To są jakieś lekarstwa w ogóle. Niestety, kolego, nie mogłem ci odpowiedzieć, nawet nie wiedziałem, skąd gadasz, więc idziemy, sprawdzamy, co jest dalej.
O!
There's a way out over here. Follow me.
Dobra, pobiegniemy sobie za nim.
We can get out this way.
Ha, ha, ha. To sobie wysz-, wyszliśmy.
Thank God I made it into the light. I think I'm safe in the light. You've got to get me out of here!
Uuu. O! Uff, fuck. O, jeszcze Torque w krwi cały. Yy. Sprawdźmy sobie, co jest tutaj. Zamknięte, zamknięte. Zaraz, włączył się ten tek-, tek-, tekst pomocy, czy nie? A nie, jest włączony, dobra. Znów.
Anyone read me? What's going on?
Baterie do latarki.
Is it a riot? What's the situation?
Mapa.
This Nash up in Tower A three, I can't see what's going on.
Nie, pilna notatka. Monitoring.
I hear sound, but when I shine the spot down there, it's like everything scampers out of the way.
Co to jest?
I can't see well enough.
Dobra.
Shit, get away from me!
A, tutaj to co byłem, te prysznice. Więcej nic nie ma, okej, to sobie otworzymy.
I killed it. But that thing's impossible.
Mniej więcej kojarzę grę, tak to nie jest taki let's play, że tak powiem, na ślepo całkiem. Bo oglądałem to chyba całą serię obejrzałem u Roya i parę odcinków też u Seto oglądałem, więc mniej więcej wiem, przynajmniej na początku, gdzie iść i co robić. Wow. Właśnie te potwory. A, go załatwił perfidnie. Uła. Dobra.
Die, goddamn you, die! I've just about enough of you.
Już.
Hold it right there, or I will cut you down. You hear me, inmate? Do you hear me?
Give him a chance.
A.
Ah, to hell with protocol. Everything's gone to shit. Right now, I prefer a murdering scumfuck from the road or one of those monstrosities.
Tu coś możemy zebrać.
We got a better chance to survive if we stick together. But you will do exactly what I say, or I will punch a hole in your sorry ass. Got it?
Calm down, T.
A, jak spuścił wodę.
Don't let your anger get the best of you.
A, głosy wewnętrzne.
Dad!
Wow!
What's going on?
To ja się mogę zapytać, co się dzieje. To wszystko mam wrażenie, że przez, przez Torka się tu dzieje.
When I've seen these bastards spawn, I prefer to stay in the dark. Go get a flashlight from the break room down the hall. And no funny stuff, or I will blow your head off. Comprende?
Okej, ale mnie wypuść, kolego. Mamy znaleźć latarkę. Wiem, gdzie jest latarka już, bo to... E, drugi raz się zabieram za nagrywanie tego, albo trzeci, bo już bo mi parę razy przeszkodzono, parę razy coś tam i, i o, baterię do latarki. Tu coś jest. Fajnie on te szafki w ogóle otwiera. I się otwiera fajnie. Mogę sobie zapalić światełko. He. Latarka.
Aha, żeby włączyć, wyłączyć latarkę, wciśnij F. Dobra. A na razie sobie wyłączymy, nie będziemy marnować baterii, jak jest jasno. Mam latarkę, ziomuś.
All right, you got a light. You gotta head downstairs to get out of this shithole.
Okej.
And you better stay out of my way. If I need to shoot more of those fuckers, I will not hold my fire on your account. You read me?
Dobra, on to musi otworzyć. Gry, że tak powiem, sam nigdy nie przeszedłem, właśnie tak jak mówiłem, obejrzałem całą serię tam u kogoś na YouTubie, ale sam w to jeszcze nie grałem na tyle, żeby to przejść gdzieś dalej niż do tych momentów, co tutaj.
We have to go downstairs to get out. Get your ass in gear.
Ale pamiętam, jedną akcję zrobiłem, koleś tu wszedł, otworzył, tam se tutaj wychodzi.
Convict, get a move on. We're as good as dead if we stay here.
Przez przypadek wszedłem tutaj, chciałem ten, zamknąłem mu drzwi przed nosem, zaczął mnie strzelać.
What in God's green earth is your fucking problem?
Ej, idź, za tobą!
Damn, there's more of those things down here. Stay out of my way. That's the way.
Dobra, padł. Następny tutaj. Ej, co?
Nice one.
Mówił niby, że we mnie będzie strzelał, no ale...
That's the last of them. You handled yourself all right for an inmate.
Tak po chamsku.
Carnate Island's got a strange history, and Abbott is one fucked up hoosgow. And let me tell you, we better stay away from the fucking basement. If things are bad up here, down there, it's gonna be like the mouth of hell.
Okej.
I always saw the good in you.
Wow.
God damn! What the hell was that? I gotta check it out. Stay here!
Dobra, on to musi otworzyć sobie. O! Co tu się dzieje? Ktoś tam był. U. Rewolwer mamy, fajnie. Ktoś tu siedział. Co nam to dało? Nic nam to nie dało, ale dziwnie się spsuło menu. Inwentory. Dobra, tu sobie można wejść. Tu co jest? Ksombium. Ksombium. Telefon. Brak sygnału, linia odcięta pewnie. A, co do potworu, bo zacząłem mówić i chyba nie skończyłem. Chyba w tej grze nie licz... To znaczy jest kilka gier, znaczy kilka. Latarka. Są gry, w których no, twórcy nad potworami, nad tym wszystkim naprawdę przemyśleli, pomyśleli. Tu są takie maszkary w tej grze, chyba naj, najgorsze, najlepiej przemyślane potwory i ogólnie na sam ich wygląd i ten to jest taki chory, że, że to czasami aż strach pomyśleć sobie, co by tu się mogło dziać.
Właśnie zamiast rąk i nóg ostrza jakieś i, i tego, tak jak tu widzicie, tego małego, co, co jest tutaj, o. Zamiast rąk ostrza, zamiast nóg ostrza. W ogóle poskręcani, zawijani jakimiś pasami. Jedynie takie też potwory takie mocne, znaczy mocne. No takie chore, w chory sposób zrobione, to też chyba w Silent Hillu. Więcej nie kojarzę, żeby coś było takiego. U.
Hello, Ma. It's me, Willie. Yeah, they said I could talk as long as I wanted.
Ten gwałciciel.
No, that's okay. And I told you I didn't want you here. It's, it's better this way, Ma. Well, now, come on, Ma. Don't cry. It's not doing anybody any good at all. You know I love you, right? And the Reverend said I won't feel a thing.
Hm. Czyli też był skazany na śmierć. Tu coś jest? If there is a God, then why has he let me die? A, jakiś... To była jego cela? Nie. Co tu? Aby popchnąć, pociągnąć, naciśnij przycisk. Aha, okej. Można przesuwać przedmioty. Ale już na boki nie, nie można. Od boku mogę? Mogę. Nie lubię, jak tak na środku zostają rzeczy jakieś. Wolę sobie to gdzieś na dół, na, na bok przestawić. Nie da się rozwalić. Jak mam, jak dobrze, że mam myszkę z tym, z triple clickiem, przyciskiem, bo tutaj trzeba strasznie... Zaraz, w którą stronę ja idę? Tędy, dobrze. Bo tu, żeby szybko zaatakować, to trzeba strasznie naparzać. Nie wiem, czy słyszeliście, jak właśnie ruszałem myszką, jak robiłem. A triple clicka sobie cisnę i...
No more!
Co jest? Kto to jest? A! Na krześle elektrycznym? Podejrzewam, że jakiś duch z, z tego. Tam ktoś mówił. Wow! Gdzie? Okej. Zobaczymy, czy jeszcze raz będzie to... O fuck, teraz go nie ma. Dobra, tu też nie. Ten, ten mówił, że tu przysz- przeszłość tego więzienia, że właśnie coś, coś było.
Tak mogę chyba zabić w ogóle. Pobawimy się jeszcze. Aha, to było chyba jako jeden ze złych wyborów w grze. Dobra, wyłącz to. Nie będziemy go tutaj się znęcać nad nim. Czy mi się wydaje, czy to jest M na, napisane? Czyż nie, tam jest przeciągnięte, to nie. Ale ktoś tu chyba miotany był po ścianach. Wow. Dobra, ja wiem, co to już jest, ale... Znaczy, tego się nie spodziewałem, że to jest tak będzie tutaj chodzić sobie. Dobra, to mam... W ogóle pełno tego ksombium jest. Mogę sobie na, nazbierać w różnych miejscach, widzę. Wlazł do kibelka, spuścił wodę i wychodzi. Fuck logic. Gdzieś słyszałem potwory. Nie, nie mówi mi nikt, że nie. Maksimum ten, to może by sobie postrzelał z tego rewolweru, jak tak, skoro mam maksimum naboi. Można przycelować prawym? Nie. Uuu. Ten mi przypomina trochę tego. Z Hellraisera był taki koleś, co miał na twarzy powbijane gwoździe. No gdzie jesteś? A i nie mogę go trafić, no. Teraz się chyba... Dobra, po nim. Wow! Zobacz, czy ja mu rękę przypadkiem temu głowę odstrzeliłem? Bo tamten jakoś tak śmiesznie krwawił. No, rękę mu odstrzeliłem, ha! Nie straciłem życia, ale pozbieramy te naboje, co tu były. Zaraz ja mogę przez to przejść, nie? O fuck. O fuck. A nie, to były baterie do latarki. Eee. No dobra, i tak mogę sobie pochodzić z tym, z rewolwerem.
Misio. He, misio! Czyżby naczelnik więzienia? Tu sobie mogę, tu latareczka, mapa wyspy Carnate. Aha, wiem co muszę zrobić, dobra. Muszę, bo tu jedne drzwi, jedne kraty się otwiera, drugie się zamyka. Jak się takie rzeczy robi, więc trzeba przestawić tą... Aha, do przodu kawałeczek. No tak chyba będzie przejście i chyba to zablokuje, dobra. Ile to już mam odcinek? dwadzieścia dwie minuty. O właśnie, o to chodziło. Sobie dojdziemy zaraz do jakiegoś checkpointu i zakończę na tym odcinek. Wow, to, to... Dobra.
Oh, oh, what, what happened? Oh, this looks like shit.
Screamerki? E, e, e.
Anybody hear me? What's going on? Hello? Let me out. Oh, oh I, I get it. Uh, they warned me about the C Os and Abbott and their practical jokes, but Jesus. <laughs> Har fucking hardy har, very funny. Joke's over now, guys. Come on, let me out.
Że co, że mam mu niby coś zrobić?
Murphy, was this your idea? Hawks? Which one of you fuckers thought of this?
Zaraz sobie zerkniemy jeszcze na kamerki.
Um, maybe a new jack, but you think I was born yesterday? I'm not scared. I know this thing was decommissioned in the eighties. They welded the door shut and everything. No way it can hurt me. How'd you guys get me in here anyway? Hello? Hello? Anyone hear me?
To jak mam niby go... Dobra, tym się zajmiemy w następnym odcinku.
All right, you should put these straps on tight. Is that part of the gag, huh?
Także...
Guys? Hello?
Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się!
Cocksucker!
Miłej nocy. Pa, pa.